Kurier Mazowiecki, Miłka Skalska, witam Państwa i zapraszam na najnowsze informacje z regionu. Burmistrz Raciąża Janusz Sadowski odwołany ze stanowiska. Taką decyzję mieszkańcy podjęli podczas referendum. Głosowanie jest ważne, a jego wynik miażdżący dla dotychczasowego włodarza miasta.
Społeczeństwo przyszło, wypełniło swój obowiązek przede wszystkim.
Do urn poszło ponad tysiąc pięćset osób uprawnionych do głosowania i aż tysiąc dwieście czterdzieści pięć zagłosowało za odwołaniem burmistrza.
Przede wszystkim trzeba pogodzić się z takim, a nie innym werdyktem wyborców.
Czeka nas jeszcze bardziej wytężona praca i, i przyszły burmistrz no, wchodzi i ma bardzo dużo problemów do rozwiązania.
Między innymi zablokowane konta Urzędu Miasta i ponad milionową karę do zapłacenia. Ta jest konsekwencją niewnoszenia opłat środowiskowych za składowanie odpadów. Protokoły z wczorajszego głosowania już zostały przekazane do wojewody mazowieckiego.
Wynik referendum wojewoda mazowiecki niezwłocznie ogłasza w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego, a premier, prezes Rady Ministrów wyznacza osobę do pełnienia funkcji burmistrza miasta Raciąż do czasu wyboru nowego.
Premier powinien także zarządzić przedterminowe wybory w Raciążu. Prawdopodobny termin to luty przyszłego roku.
O dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć dzień w stolicy i na Mazowszu podsumuje dla Państwa Mateusz Chładki. Życzę spokojnego, dobrego wieczoru. Do zobaczenia.